Bardzo często kobiety borykają się z jedną rzeczą, mianowicie ze zwiotczałym podbródkiem. To jest taka rzecz, z którą wydaje mi się, że no niestety z wiekiem każda z nas będzie musiała się zmierzyć. Czy joga twarzy może nam pomóc?
Tak, zdecydowanie. Jest taki mechanizm, że niestety zaczynamy też tracić kolagen w skórze i no, warto go sobie uzupełniać. Rzeczywiście mamy jogę twarzy, mamy masaże i o tym zaraz powiemy, ale też są pewne substancje, które jest warto uzupełnić, bo no nie ma siły, po prostu jest jej w skórze mniej i ona traci swoje napięcie, także o tym też mówimy na, na zajęciach.
Mhm.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz to, że troszeczkę tutaj tracimy też podściółkę tłuszczową, z tym jest trudno walczyć, ale jeśli chodzi o napięcie skóry, to znowu masaże, masaże, masaże. Szczególnie właśnie te takie głębsze, bardziej pobudzające. Ja tutaj kocham krioterapię. To jest taka dla mnie bardzo ekscytująca nowość, ale to będzie coś, co każda kobieta będzie mogła zrobić sobie w domu kosztem zupełnie minimalnym, bo to nawet nie będzie sto złotych.
Mhm.
A sobie robić nawet codziennie właśnie taką ujędrniającą krioterapię, ja jestem absolutną fanką.
A na czym to polega?
To jest tak naprawdę takie urządzenie, gdzie mamy pojemniczek, do którego wlewamy wodę, ale też można wlewać wodę z cytryną, może to być zaparzona mocna zielona herbata. I to jest takim uchwycikiem, zamyka się, wkładamy to za, do zamrażarki, wyjmujemy dużą bryłę lodu.
Mhm.
Tylko to też do tego jest taka mapka, instrukcja, bo jest ważne, nie chcemy przemrozić tkanek.
Mhm.
Chcemy je tak mocno ochłodzić, ale też musimy wiedzieć jak. No i masujemy, i masujemy tutaj. Masujemy też miodem, to jest taki bardzo intensywny, odrywający, um, ujędrniający masaż. No masujemy właśnie i słynnymi jeżykami, i rollerkiem, czyli stosujemy różne sposoby. No i ćwiczymy, bo tutaj trzeba sobie powiedzieć, że te zwiotczenia w dużej mierze wynikają z tego, że często pracujemy, czy potem nam to zostaje, mamy taką pochyloną, wysuniętą głowę i możesz nawet sobie poczuć, że jak będzie taka postawa, to tutaj się nawet zrobi wiotko i miękko, tak?
Mhm. Mhm. Tak.
Jak mamy tę postawę dobrą, to tutaj już troszeczkę nawet pracuje. Im dalej w las, im więcej mamy lat, tym bardziej musimy uważać nie na zadzieranie brody, bo nikt tak nie chodzi, wcale by nie było zdrowo, ale na tę właściwą postawę. No i rozluźniamy szczęki, bo naprawdę nic nam tak naszej urodzie nie psuje tak szyków, jak te spięte szczęki, bo obniża nam się zgryz i ta wolumetria twarzy już nie jest taka, a to, co trzeba wiedzieć o skórze, to że skóra naszej twarzy opiera się na mięśniach. Znaczy opiera się na szkielecie kostnym, a potem na szkielecie mięśniowym. I to bardzo jest ciekawe, jak się obserwuje Azjatki, którym buzie się tak um, szybko nie marszczą, one mają inny typ skóry, ale to grawitacyjne opadanie Jest, także będziemy z jednej strony rozluźniać tutaj, a z drugiej strony, żeby tu nie wisiało, to będziemy podnosić tutaj i będziemy również ćwiczyć szyję, bo dlatego, co tu się dzieje, jest bardzo ważny mięsień szyi platyzma, bo on jest poprzyczepiany tutaj już.
Mhm. Mhm.
I jak mamy przykurczoną szyję, to ten mięsień ciągnie nam w dół tutaj kąciki. Jak mamy szyję długą, ale jędrną, mocną, no to to się dzieje znacznie później i w znacznie mniejszym stopniu.
Super, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Obiecuję, że jeżyki to będzie w ogóle chyba mój pierwszy zakup, który y, zaraz po wyjściu ze studia dokonam, bo
<laughs> Bardzo mi miło, dziękuję Ci też za inicjatywę, za to, że się spotkałyśmy i do zobaczenia na warsztatach.
dzięki wielkie.
<laughs> Dziękuję.